No i proszę bardzo, moje ślimaki już dostały pierwsze śniadanie dzisiaj. Dzień po zakupie. No i wcina, jeden z nich wcina sobie cukinię. Dostały cukinię i ogórka. Chwilowo im tak położyłam na podłogę, ale zmienię to, ponieważ na dnie, na podłodze jest woda, którą one oczywiście sobie spiją i tak dalej, ale dobra, chwilowo tak położyłam, ale zmienię to, ponieważ zamierzam kupić torf albo ten, no, włókno kokosowe. No tak słyszałam, że jest zalecane dla tych ślimaków, że zmienię to. No a tamten sobie chodzi, jakby nigdy nic. Ten drugi, aczkolwiek miał sobie... Ale on spokojnie, on sobie przyjdzie zjeść. Zgłodnieje, widocznie jeszcze nie jest głodny, ale przyjdzie, będzie jadł, także spokojnie. No dobrze, tak to wygląda śniadanie moich ślimaków. Do następnego razu.